Cześć! Ostatnio na konsultacjach dostałem pytanie: Michał, jaka jest tajemnica dobrego wychowania? Nie ukrywam, że pytanie to należy do tych z gatunku nieco trudniejszych, jednak zaintrygowało mnie ono na tyle, iż poświęciłem całkiem sporo czasu, żeby gdzieś tam w swojej głowie rzetelnie właśnie na nie odpowiedzieć. Przemyślałem sobie wszystko i właśnie dzisiaj w tym nagraniu podzielę się z Tobą 5 takimi wnioskami, do których doszedłem. Pokażę Ci 5 takich punktów, które tutaj właśnie warto zweryfikować, no żeby mieć pewność, że właśnie wychowanie Twojego dziecka zmierza w dobrym, w odpowiednim kierunku. Pierwsza sprawa jest taka, że należy pamiętać o tym, iż bycie rodzicem to jest tylko jedna z wielu ról, które Ty w życiu podejmujesz. Czyli nie chodzi o to, żeby 100% Twojego czasu i Twojej uwagi gdzieś tam było przekierowane na dziecko. Okej, dobra, jak masz malutkie, kilkumiesięczne dziecko, no to to jest trochę inna sytuacja, no bo rzeczywiście ono jest na tyle nieporadne, że no nie, tak to niestety wygląda. No, musisz mu poświęcać praktycznie 100% uwagi. No ale jak masz dziecko starsze, które ma 1,5 roku, czy 2 lata, czy więcej, no to już jak najbardziej należy odchodzić od tego, tak? Czyli nadal należy się tym dzieckiem zajmować i poświęcać mu czas, ale przyjrzyj się też innym obszarom swojego życia. Pamiętaj, masz jakieś pasje, realizuj je. Masz inne role, jesteś mężem czy też żoną, przyjacielem czy przyjaciółką i jakby bardzo ważne jest zachowanie takiej równowagi, takiego balansu, zdrowego balansu pomiędzy tymi rolami. No tutaj wchodzi wiele innych rzeczy, tak? Twoja praca, ale musisz to sobie po prostu przemyśleć, jakoś tak poukładać i nie poświęcać 100% uwagi właśnie dziecku, no bo to doprowadzi prędzej czy później po prostu do katastrofy, dlatego że ty się wypalisz jako rodzic, tak? Po prostu to rodzicielstwo przestanie cię cieszyć, zaczniesz je prędzej czy później postrzegać jako coś trudnego czy obciążającego ciebie, no to nie jest dobre ani dla ciebie, ani dla dziecka, więc pamiętaj zawczasu, żeby zachować jakiś taki zdrowy rozsądek i po prostu skupić się też na innych rzeczach, żeby tutaj nie bać się zostawić dziecka komuś pod opieką, żeby uczyć je samodzielnej zabawy, żeby w ogóle wymagać od niego samodzielności i tak dalej, i tak dalej. Musisz się tego po prostu <laughs> nauczyć, tak? No to z doświadczenia też wiem, że wielu rodzicom bardzo ciężko przychodzi, żeby no gdzieś tam wytrenować się właśnie w tym, czy żeby w ogóle dobrze sobie to w głowie poukładać, ale gwarantuję Ci, że jest to niezwykle istotny czynnik. Tak, pamiętaj, dziecko należy kochać, dziecko jest Twoim skarbem, ale to nie może być tak, że dziecko jest absolutnie całym Twoim światem, że Ty się zamykasz w czterech ścianach, czy po prostu zamykasz się z tym dzieckiem, wisisz nad nim i nie masz życia de facto poza dzieckiem. Dobra, druga niezwykle istotna kwestia. Pamiętaj o tym, że jeżeli Ty oddasz kontrolę kilkulatkowi, no to również doprowadzisz tutaj do totalnej katastrofy. Niby oczywista oczywistość, ale wielu rodziców tak właśnie robi. Oczywiście oni kierują się tutaj bardzo szlachetnymi i skądinąd dobrymi pobudkami. No bo o co tutaj chodzi, tak? Rodzice na przykład, kiedy dziecko po prostu zaczyna płakać, jest nieszczęśliwe, no nie podoba mu się, że nie może mieć tak naprawdę wszystkiego we wszechświecie, tak, no to zamiast tutaj mu pokazać, no że no taki jest świat, takie jest życie, nie wiem, masz już 5 zabawek tego typu, albo po prostu ta zabawka jest za droga, albo no akurat ten samochodzik należy do kogo innego i nie możemy ci go teraz dać. No, że ci rodzice zamiast no troszkę tak skonfrontować to dziecko ze swoją rzeczywistością, tutaj odpuszczają i stają na głowie, żeby jednak to obejść, żeby ono mogło dostać wszystko, no bo płacze, tak? Chcą dobrze dla niego, chcą, żeby było szczęśliwe, żeby nie płakało, no ale de facto na dłuższą metę wyrządzają mu tutaj krzywdę. Rodzice dopuszczają do tego, żeby dzieci zachowywały się w sposób nieznośny. No bo znowu, niestety, no nie należy od kilku latka wymagać tego, no bo to byłby jakiś absurd. Tak, żeby on umiał tak dalekosiężnie spojrzeć w przyszłość, jakieś rzeczy przeanalizować i samodzielnie skorygować to swoje zachowanie. No na tym właśnie polega wychowanie, że ty gdzieś tam kierujesz tym swoim dzieckiem w jakimś określonym kierunku. No a niestety, no jeżeli oddasz mu kontrolę, trochę tak w tej kontroli zostawisz samopas, no to ja ci gwarantuję, że to doprowadzi do tego, że dziecko będzie nieznośne, że ciebie będzie wkurzało i nie będzie w pewnym sensie umiało funkcjonować potem wśród ludzi, w społeczeństwie, dlatego że no, będzie święcie przekonane o tym, że cały wszechświat właśnie kręci się wokół niego, wyjdzie z domu rodzinnego, okaże się, że tak nie jest, no i kłopoty gotowe. Tak więc chodzi o to, żeby wiedzieć, jak reagować w różnych konkretnych sytuacjach, czyli co robić, jeśli dajmy na to twoje dziecko wpadnie w histerię, bo na pewno nie należy go wtedy przytulać, tak, jakby próbować za wszelką cenę rozwiązać tego jego problemu, czy tej właściwie frustracji, która do tej histerii doprowadziła. Tak, nie należy na dziecko krzyczeć, czy się też denerwować. Jeśli chcesz w ogóle poznać odpowiedź na pytanie, co zrobić, kiedy twoje dziecko jest małym histerykiem, jak raz na zawsze oduczyć się tego histeryzowania i tak naprawdę nauczyć się tutaj samodzielnego zarządzania swoimi emocjami, czy tą właśnie frustracją, przyjdź koniecznie na całkowicie darmowe szkolenie przez internet, które poprowadzę dla Ciebie w poniedziałek punktualnie o godzinie 20. Omówię na nim ten temat od A do Z, będzie możliwość zadawać mi pytania poprzez czat, więc zapraszam Cię bardzo serdecznie. Żeby zarezerwować swoje miejsce, kliknij w link, który znajduje się tutaj poniżej, w pierwszym przypiętym komentarzu albo w opisie tego filmu. Tak, zostaw tam swój adres e-mail, no i później odbierz maila, którego ja do Ciebie wyślę. Pamiętaj, że może wpaść do folderu spam. Zapraszam serdecznie. No ale dobra, wracamy do tematu. Tak więc tutaj no zwróć uwagę na to, że jednak Ty jako rodzic musisz tutaj no, kontrolować po prostu swoje dziecko, tak, że ono musi postrzegać Cię jako autorytet, że musi no musi cię po prostu słuchać i że to jest tak naprawdę gdzieś tam twoja rola, że dziecko jak dostanie za dużo tej władzy, to bardzo negatywnie odbije się na waszych relacjach. Tak po prostu, bo dziecko zacznie cię wkurzać. Mieć wkurzonego rodzica to też z perspektywy dziecka nic fajnego, a dodatkowo jeszcze dziecko zaraz będzie miało problemy społeczne z rówieśnikami, tak, jeżeli to pójdzie, że tak powiem, zbyt daleko. Dobra, konkretna, kolejna niezwykle istotna sprawa, trzeci punkt. Pamiętaj o tym, że sama miłość do dziecka nie wystarczy. Oczywiście ona jest fundamentem, ona jest niezbędna, podstawowa. Miłość, szacunek do dziecka, jakaś taka troska, chęć czynienia dla niego dobrze. Jasne, że tak, nie neguję tego. Ale wielu rodziców jakby zatrzymuje się tylko na tym, no i wychodzą z takiego założenia, że nic więcej nie trzeba, no poza jakąś tam oczywiście podstawową opieką czy zapewnianiem potrzeb życiowych dziecka. I że tutaj tak naprawdę mogą oni zaufać swojej intuicji, tak, bo kochają, bo mają dobre serce i ta intuicja powie im, jak dziecko wychować, jak należy z nim postępować. No to jest totalna bzdura, to również doprowadzi po prostu do katastrofy. Kochaj dziecko, ale naucz się także, zdobądź po prostu jakąś taką konkretną psychologiczną wiedzę, która mówi o tym, jak w różnych sytuacjach z dzieckiem należy po prostu postępować. No, cały ten kanał to jest tak naprawdę zbiór tego typu porad, jakby taka skarbnica takiej wiedzy, więc koniecznie subskrybuj ten kanał i pamiętaj o takim małym dzwoneczku, który znajduje się obok. Kliknij go również, który znajduje się obok przycisku subskrybuj. Kliknij go również, żeby właśnie mieć tak naprawdę dostęp do wszystkich filmów, do wszystkich materiałów, które ja tutaj zamieściłem. No i oglądaj i wdrażaj oczywiście to w życie. Natomiast pamiętaj, musisz się nauczyć, jak poukładać sobie tą relację z dzieckiem. Intuicja zwiedzie cię na manowce, bo jeżeli ty tego nie zrobisz, to tak naprawdę bardzo szybko zauważysz, że twoja codzienność jest takim chaosem. To znaczy takie małe rzeczy, takie małe przepychanki będą ci po prostu zjadały cały dzień. No bo prosisz, dajmy na to dziecko, żeby założyło buty, ono potrafi to zrobić, no i zamiast ogarnąć temat w 30 sekund, no to ono ostentacyjnie będzie pół godziny te buty zakładało, tak? Albo chcesz gdzieś tam, żeby, nie wiem, odłożyło już grę wideo, tak? Prosisz, żeby to zrobiło i 50 razy słyszysz później, później, za chwilę, za chwilę. Tak? Trzeba sprawnie, nie wiem, zjeść i wyjść do lekarza, tak, to twoje dziecko zaczyna się bawić jedzeniem, dajmy na to, no i ty znowu jakby stoisz nad nim i nawet jeżeli ty po jakimś czasie, no ogarniesz to, tak, jakby, no nie wiem, poświęcisz 5 minut, coś tam dziecku parę razy przypomniesz, ono de facto zrobi to, co ty chcesz, to sama konieczność takiej Przepychanki w mniejszym czy większym zakresie, która powtarza się dziesiątki razy każdego dnia, bardzo szybko doprowadzi cię do tego, jakby zauważ, że nasze życie, każdy nasz dzień no, składa się tak naprawdę z małych jakichś czynności, w większości codziennie powtarzalnych, tak? No każdego dnia kąpiesz się, jesz, musisz się tam ogarnąć do pracy i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli nie nauczysz się tym wszystkim po prostu zarządzać i każdego dnia będziesz tracić jakieś absurdalne ilości czasu właśnie, żeby się przepychać z tym twoim dzieckiem, żeby egzekwować pewne rzeczy, mówię, nawet jeśli ci się uda, a będzie to takie powiedzmy na siłę, no to tobie już nie zmarnujesz jakby energię, którą lepiej przeznaczyć na odpoczynek, właśnie na zabawę z dzieckiem, na jakieś fajne spędzanie wspólne czasu, dopiero wtedy to ma sens. No i znowu, nie należy od dziecka oczekiwać, że ono się tutaj ogarnie i to zauważy i będzie sprawnie wszystko robiło, żeby później właśnie został czas na zabawę czy dla ciebie na odpoczynek. To jest twoja rola jako rodzica, żeby to wszystko po prostu ogarnąć. I ja ci gwarantuję, jeżeli ci się to nie uda, jeżeli właśnie będziesz każdy dzień jakby marnować na to, żeby się z tym swoim dzieckiem przepychać, no to bardzo szybko się wypalisz jako rodzic, dziecko zacznie cię wkurzać, frustrować, no a nie tak tutaj ma być, nie tak to powinno wyglądać. Dobra, kolejny, czwarty punkt. Nie bój się emocji swojego dziecka, szczególnie tych negatywnych emocji, bo o nie mi tutaj chodzi. Jakby nie ma innej możliwości, jakby dziecko tylko poprzez przeżycie tych emocji, czy konfrontację nawet z tobą, która te emocje wyzwoli, jest w stanie nauczyć się pewnych podstawowych prawd o świecie. Jakby innymi słowy, nie da się dobrze dziecka wychować, jeżeli dla ciebie priorytetem będzie to, żeby ono tutaj, dzisiaj, tu i teraz uniknęło jakichś negatywnych emocji, tak? Czyli żeby nie płakało, żeby nie było z czegoś tam niezadowolone. Jakby jeżeli ty całkowicie tutaj pójdziesz w tym kierunku, zapominając o tym, co najważniejsze, czyli żeby długoterminowo przekazywać dziecku informacje o tym, jak ten świat funkcjonuje, jak się w nim poruszać, jak tutaj ogarniać sobie różne rzeczy, no doprowadzi to po prostu do katastrofy. I czasem rodzice próbują właśnie to obejść, tą konfrontację z dzieckiem, kiedy po prostu mówią nie, że czegoś nie wolno, że czegoś nie dostanie, że takie zachowanie jest nieakceptowalne, no i oczywiście skutecznie to egzekwują, no bo też o to tutaj chodzi. Tak, no to jest normalne, że u dziecka rodzi się opór, że jemu się to nie podoba, że zaczyna płakać, <laughs> gdzieś tam złorzeczyć na mamę, tata jest wkurzone, niezadowolone, markotne, nieszczęśliwe, nieważne. No nie bój się tego. Pamiętaj, że znacznie ważniejsze, że to jest naturalny element życia. Im szybciej dziecko przeżyje kilka razy taką sytuację, tym szybciej nauczy się nad tym panować, zaakceptuje to. Tak naprawdę jest to też trening.
który jest w życiu niezbędny, a jeżeli ty pójdziesz w 100% właśnie w takie chronienie nadmierne dziecka przed tymi właśnie negatywnymi emocjami, gdzie ono w pewnym momencie musi zaakceptować, że nie może mieć wszystkich rzeczy we wszechświecie, no to niestety, ale to nie wyjdzie, to po prostu nie zadziała, doprowadzisz do jakiejś katastrofy. Aha, i mówiłem, jak rodzice próbują to obejść. Wydaje mi się, że logiczne tłumaczenie wystarczy, tak? Oni logicznie na dziesiątki sposobów argumentują dziecko, dlaczego coś wolno, czegoś nie wolno. No i to nie działa, dlatego że ci rodzice nie rozumieją, że dziecko jest na innym poziomie rozwoju. I tak, należy używać logicznych argumentów jako dodatku, żeby dalekosiężnie dać dziecku takie właśnie podstawy logiki, żeby po prostu pokazywać te związki, ale tak naprawdę ta zmiana zachowania dziecka, czy ten wpływ, no, który rodzic na dziecko powinien mieć, no, wynika z całkowicie innych zachowań. No, logika jakby, no, dziecko nie myśli jeszcze tymi kategoriami. Tak samo jak rodzic próbuje powołać się i zmienić zachowanie dziecka, mówiąc o swoich emocjach, tak? Czyli nie rób tak czy inaczej, nie rób tak czy siak, bo mi będzie przykro. No to również nie zadziała, bo takie dziecko nie ma jeszcze empatii rozwiniętej. I znowu nie dlatego, że jest małym socjopatą, tylko dlatego, że po prostu jego mózg jeszcze nie dojrzał, że ono jest na całkowicie innym etapie rozwoju. My myślimy abstrakcyjnie, logicznie, dzieci myślą tak naprawdę głównie, upraszczając oczywiście, poprzez obserwację rzeczywistości dookoła. Szukają jakichś związków przyczynowo-skutkowych, widzą, że okej, zrobię, no i oczywiście chcą maksymalizować tutaj swój zysk, tak? Jakby jakieś swoje korzyści. Chcą czuć się dobrze. Tak i na przykład takie dziecko obserwuje, no zrobię tak czy inaczej, tak, mama o coś prosi, ja to zignoruję, no i co się stanie, tak? Czy w efekcie ja to robię, czy uchodzi mi to na sucho i mogę po prostu mamę olać, tak? Albo dziecko patrzy, czy okej, zrobię tak czy inaczej, jaka emocja się chwilę później u mnie pojawia, dobra, jakaś fajna, przyjemna, pozytywna, czy też no taka emocja nie za fajna, której dziecko już nie chce generalnie, no nie chce do tego wracać i woli iść w kierunku tych emocji pozytywnych, prawda? Dzieci myślą właśnie takim konkretem, więc jakby rozmawianie z nimi z poziomu dorosłych, tak, czyli czystą logiką czy odwoływaniem się do własnych emocji, no nie zda tutaj po prostu egzaminu. I to, co tobie zostaje, no to jednak konfrontacja z dzieckiem, no pokazanie mu, jaki jest świat i że właśnie jakimś takim, nie wiem, krzykiem, wrzaskiem, czy tym, że po prostu ono chce, no nie ugra wszystkiego, bo tak świat nie jest skonstruowany. Trzeba dziecko po prostu skonfrontować, a za tą konfrontacją zawsze idzie opór, no i jakieś niefajne emocje dziecka. Nie bój się ich, bo jeżeli będziesz się ich nadmiernie bać, to ja ci gwarantuję, że dziecku i przy okazji sobie bardzo zaszkodzisz. I piąta rada, którą dla ciebie przygotowałem, bądź tu i teraz dla dziecka. Ciesz się tym, że jesteś rodzicem, bo pamiętaj, dzieci bardzo szybko dorastają, bardzo szybko Będą się właśnie zmieniały jakieś fazy ich rozwoju, to, co robią, jakby niektóre momenty, znaczy tak naprawdę każdy moment jest jakiś taki ulotny i niepowtarzalny. I pamiętaj, żeby nie odkładać właśnie gdzieś tam na wieczne nigdy pojechanie z dzieckiem na wycieczkę, jakąś zabawę. Mówiłem, dziecko nie może być całym twoim światem, ale jakby należy z nim spędzać czas jakościowo dobry, tak? Nie o to chodzi, żeby siedzieć koło dziecka cały dzień, tylko żeby spędzić z nim mniej czasu, a żeby to był czas na wypasie, gdzie wy naprawdę porozmawiacie, pośmiejecie się, pobawicie. Więc nie bój się zapakowania dziecka do plecaka i wyjechania gdzieś tam po prostu, władowania się do samolotu czy samochodu i wyjechania gdzieś na parę dni. Nie idź gdzieś tam w 100% pracę, znowu, tak? Pamiętaj, że masz wiele ról społecznych i to, że ty jesteś tam pracownikiem czy właścicielem firmy, czy że po prostu gdzieś pracujesz, no nie jest też jakby jedynym, co ty masz w życiu do zrobienia. Po prostu jakby dostrzegaj te momenty i nie odkładaj tego cieszenia się rodzicielstwem na później, tylko staraj się być po prostu tu i teraz. Pamiętaj, żeby koniecznie zapisać się, klikając link pod spodem na szkolenie dotyczące dziecięcej histerii, na szkolenie, gdzie opowiem Ci właśnie od A do Z, jak ten problem krok po kroku rozwiązać, jak oduczyć dziecko histeryzowania, no i zamiast tego nauczyć je tego, jak negocjować, czy że po prostu się uśmiechnęło i powiedziało, o co mu chodzi, zamiast właśnie siać taki terror. Zapisz się koniecznie, żeby to szkolenie nie przeszło Ci koło nosa. Ja dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie mnie dzisiaj. Jeżeli podoba Ci się to, co mówię, tak? Jeżeli podoba Ci się, no podobają Ci się te filmy, chcesz, żebym kręcił ich więcej, mam dla Ciebie prośbę. Napisz jakikolwiek komentarz, udostępnij to, podeślij ten link znajomym, wbij łapę w górę. Jeżeli wykonasz wszystkie te czynności albo przynajmniej jedną z nich, efekt będzie taki, że algorytm po prostu wyświetli ten materiał większej liczbie rodziców, a mi oczywiście na tym bardzo zależy, żeby z tym moim przekazem do jak najszerszego grona trafiać. To kilka sekund Twojego czasu, a ja będę Ci naprawdę bardzo wdzięczny i będę miał motywację do tego, żeby częściej tutaj właśnie filmy na ten kanał kręcić. Jeżeli chcesz, żebym nakręcił odcinek na jakiś konkretny temat, również napisz o tym w komentarzu pod spodem. Ja już żegnam się z Tobą, dziękuję Ci za wysłuchanie mnie dzisiaj. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia, cześć!